Pomalutku kończyć. Jest takie powiedzenie Sena, zła teoria może zabić. I tutaj y, opowiada on historię o dwóch narodach, tak się to nazywa, historia, historia o dwóch narodach, ale tak naprawdę ta historia rzeczywiście się wydarzyła w, w Bengalu, w prowincji Indii, z której pochodzi Sen, która w latach czterdziestych jeszcze ta prowincja była pod panowaniem Brytyjczyków. No i tam były konflikty między muzułmanami i, i hinduistami i potem przez część stała się Pakist- weszła w skład Pakistanu, obecnie jest Bangladeszem. No ale to jest, to jest może mniej ważne. Ważne jest, że w takiej jak gdyby krainie, którą, która naprawdę jest właśnie tą prowincją Indii, zdarzył się głód i dwa do trzech milionów ludzi zmarło z głodu, mimo że nastąpił w tym okresie szybki wzrost gospodarczy w tej prowincji. Tylko że ten wzrost gospodarczy nie przełożył się na dobrobyt wszystkich obywateli. Przełożył się na dobrobyt, skorzystali z tego wzrostu gospodarczego tylko, skorzystała tylko część ludności. I ta część, bogacąc się, nagle spowodowała, że prawda, duże ilości pieniędzy, środków przeznaczone zostało na konsumpcję, na żywność. Ceny żywności wzrosły, inni, którzy sobie na to nie mogli pozwolić, których dochody nie wzrosły, no, umarli z głodu, a Brytyjczycy, którzy próbowali jakoś temu zaradzić i, i jakąś redystrybucję wprowadzić, nie umieli sobie z tym poradzić. To jest taka właśnie trochę wskazówka i ostrzeżenie, żebyśmy nie ulegali, mówi Sen, magii pewnych jakby wskaźników. No bo rzeczywiście na ogół mierzy się jakby ten powiększenie ludzkiej wolności, wzrost dobrobytu, właśnie miarą jest wzrost gospodarczy, ale okazuje się, że nie zawsze. Niedostatek no, nie jest jakby automatycznie zlikwidowany wskutek, wskutek wzrostu dochodu narodowego i wzrostu. Głód, już o tym mówiłam, raczej właśnie w krajach tam. I teraz, żeby już pomalutku zakończyć, podsumować, tutaj Sen stara się, byśmy, proszę zwrócić uwagę na trzeci punkt, żebyśmy właśnie myśląc o rozwoju, myśleli raczej o tym, że rozwój ludzkości i jednostek, które, które żyją w państwach obecnych, jest raczej rozwojem wolności, powiększaniem się zakresu ich wolności. I nie ta, ta miara, jaką się powszechnie stosuje w ekonomii, wzrastanie dobrobytu, dochodu narodowego, gospod- wzrost gospodarczy, nie jest adekwatna z różnych powodów.
Dobrze jest, jeżeli wzrostowi poziomu życia ludzi, ich możliwości życiowych towarzyszy wzrost gospodarczy i wzrastająca, prawda, jakby ekspansja gospodarki, ale tak naprawdę tutaj chodzi Senowi w, tych, w, tych, w, tej, w tej mierze rozwoju, jak mierzyć rozwój, o to, jak gospodarka wpływa na możliwości życiowe jednostek. Często państwo nie jest bardzo zamożne, a jednostki generalnie mają w nim większe możliwości i szanse rozwoju niż w państwie bogatym. To jest istotny miernik. No, tutaj podaje on różne takie historie. W każdym razie powiada Sen, istotne nie tak jak u Rawlsa dla tych oceny możliwości życiowych nie jest to, by państwo jak gdyby dostarczyło jednostkom dóbr podstawowych czy dóbr pierwotnych, tylko funkcjonowanie. To jak, a przy funkcjonowaniu, funkcjonowanie, czyli różne odmiany tego, co chce się robić i kim chce się być. Rozróżnia jeszcze funkcjonowanie i zdolności. Prawda? No, funkcjonowanie, można patrzeć na funkcjonowanie też to, co jednostka w danej chwili może osiągnąć, jakie ma perspektywy, ale też yy, o wiele bardziej ważne są możliwości, to znaczy co ona może wybrać. Ona powiada tak, człowiek bogaty, który się odchudza i jest na di-, stosuje dietę, je bardzo niewiele, ale tyle samo, bardzo niewiele je człowiek nędzarz, biedny, który, który żyje w skrajnym ubóstwie. I fun-, pod względem funkcjonowania, no wydaje się, że to jest to samo, bo się tak samo zachowują, ale pod względem możliwości jest to zupełnie inna sytuacja, bo dla bogatego człowieka dieta jest pewną możliwością, którą on sobie sam świadomie wybiera. Dla biednego, biedny człowiek nie ma takich możliwości. I te, i te właśnie potencjalne zdolności czy możliwości w sensie potencjalnym są miernikiem poziomu jakby życia i wolności, jaką człowiek ma w społeczeństwie. Z tego płyną pewne też praktyczne wnioski. Sen powiada, trzeba dobrze w państwie też jakby programy pomocowe określać, komu pomóc. I ta pomoc, jak mówiłam na początku, zdaniem Sena istotą pomocy społecznej, czy tej pomocy generalnie, którą poprzez dystrybucję czy redystrybucję państwo jednak udziela pewnym grupom społecznym, powinna iść nie w kierunku właśnie dostarczania pewnych dóbr tym, którzy, którym się źle powodzi, tylko dostarczania im możliwości.
Żeby się sami z biedy wydobyli. Prawda? Jak mamy komuś y, y, nająć kogoś do pracy, takie trzy przykłady, to dajmy nie temu, kto jest najbiedniejszy, mówi, nie temu, kto bardzo cierpi z tej biedy, tylko takiej osobie, która choruje, a jeśli otrzyma pracę, mo-, po-, pozwoli jej to dramatycznie jakby poprawić jakość życia i otworzy przed nią nowe możliwości. I tutaj jest, na koniec przejdę do też noblisty i też tak jak Sen, człowieka, który się wywodzi z Bengalu, Hindusa, który jest założycielem, nazywa się Muhammad Yunus, znany Państwu, teraz się ukazała książka, to nie jest reklama, <laughs> ale, ale, ale no warto to odnotować po polsku, Przedsiębiorstwo Społeczne, Kapitalizm dla ludzi, sama nazwa Przedsiębiorstwo Społeczne jest taka dość, powiedziałabym, dziwna, ale to, o co chodzi w tej książce, jest bardzo sensowne. Mianowicie on tam opisuje o instytucji, którą sam stworzył i za którą dostał, i za pojęcie mikrokredytów, które się wiąże właśnie z tym Grameen Bankiem, dostał Nagrodę Nobla. Był to bank, jest dalej, bo ten bank istnieje, udzielający niewielkich bardzo pożyczek bez poręczeń, bez zaświadczeń osobom, które by nie mogły w normal-, na normalnych warunkach osiągnąć kredytu. Główne, głównymi klientami tego banku to przez trzydzieści lat działał i którym Yunus kierował. Ostatnio został usunięty ze stanowiska dyrektora tego banku. Głównie klientami były kobiety biedne, które tam robiły stołki, wyplatały, nie, nie, nie mogły sobie pozwolić na zakup surowca. No to właśnie tutaj ten bank im to umożliwiał i spłacalność jest bardzo wysoka w tym banku. No teraz były, były po, po taka krytyczna fala się tutaj pod adresem działalności Yunusa w Bangladeszu uruchomiła i zarzucono mu, że te, teraz bank właściwie nie przyczynia się do likwidacji biedy, a ciągle bieda w Bangladeszu istnieje, niedostatek, tylko udziela kredytów młodym ludziom na zakup komputerów i różnych dóbr konsumpcyjnych. Yunus jest w Londynie jakoś od jakiegoś czasu i stara się bronić przed tymi zarzutami. Mówi, że kiedyś nawet przypadkiem zupełnie włączając B B C telewizję, no, trafiłam na króciutki wywiad z Yunusem, który mówił, że on wierzy właśnie w potencjał ludzi młodych, w to, że ci młodzi ludzie, mając no właśnie takie dobro, którego no, na przykład komputer, czy, czy coś, co w tym momencie potrzebują, warto w nich zainwestować, bo oni kształcąc się przemienią tą swoją wiedzę, zdolności, inicjatywę na dobrobyt. Także tutaj e, taka jest. O. A na koniec e, tutaj takie zdjęcie Państwu pokażę.
Właśnie gdzie Sen razem z Yunusem świętują, już nie wiem, czy to było chyba po, po gdzieś otrzymaniu Nagrody Nobla przez Yunusa, była jakaś taka uroczystość i Sen jest zwolennikiem tej koncepcji banku, którą właśnie Yunus wprowadził, jako takiej inicjatywy, która jakby łączy się z ideą sprawiedliwości społecznej w wydaniu Sena, w ujęciu Sena, a mianowicie jest to instytucja, która pomaga ludziom uzyskać pewne możliwości, wydobyć się dzięki swojej pracy, swojej inicjatywie, no, ze stanu niedostatku czy, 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 czy z jakichś trudności życiowych. I co więcej jeszcze, może na tym zakończę, yy, yy, właśnie twórca tego banku, ten Mohammad Yunus, który nie jest teoretykiem, on jest raczej działaczem, bardziej praktykiem, no ale powołuje się często na Sena, na teorię Sena, że realizuje pewne jego postulaty. Yunus powiada, dzisiaj w, w za, na Zachodzie, w krajach ogarniętym kryzysem, idea takiego banku jak najbardziej może się przydać, może też być tutaj rozpowszechniona, bo nie jest to tylko instytucja związana z kulturą azjatycką, ale zdaniem właśnie założyciela Grameen Banku może mieć uniwersalne zastosowanie. Dziękuję bardzo, na tym zakończę i bardzo proszę o komentarze czy pytania, jeżeli.